W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów, a kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czy jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Jezus rzekł do sług: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem powiedział do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci więc zanieśli. Gdy zaś starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Maryja, wspomożycielka wiernych. Pisarze już czwartego wieku i ojcowie Kościoła posługiwali się tym tytułem, który nadali Matce Bożej, z bardzo prostych powodów, ponieważ sami to praktykowali, doświadczali też tego ich bracia, że do Maryi zwracano się z wszystkimi troskami, z prośbami, z wiarą, że, że ich wysłuchuje, że pomaga. Było to rzeczą naturalną. Ten tytuł potem w historii Kościoła się rozwinął, zwłaszcza za przyczyną głowy Kościoła, czy kilku głów Kościoła, papieży, którzy no, w różnych momentach historii Matce Bożej to dziękczynienie za okazane wsparcie dla całego Kościoła wyrażali. Na przykład po bitwie pod Lepanto, to jest szesnasty wiek, Ówczesny papież postanawia dołączyć to wezwanie do litanii loretańskiej, Maryjo, wspomożenie wiernych, doświadczając o pomocy Matki Bożej dla całego Kościoła. Z kolei inny papież już w wieku dziewiętnastym, za czasów Napoleona, kiedy został wreszcie uwolniony z więzienia, też dziękuję Maryi, że ten Kościół, jego głowa została w ten sposób ocalona, że mógł powrócić do Rzymu, tam gdzie, no, tam gdzie była jego siedziba. To potem skutkowało no, wezwaniem i ustanowieniem wspomnienia właśnie Matki Bożej, wspomożenia wiernych. Niemniej jednak te historyczne momenty ocalenia Kościoła i wsparcia Maryi trochę sugerowały oddawanie tego tytułu wspomożenie wiernych w takich kontekstach militarnych, politycznych. Natomiast my sami chyba czujemy, że tutaj chodzi o to nasze osobiste też doświadczenie jej pomocy, wsparcia. Także i dla całego Kościoła, ale zwracamy się zwykle my sami, dlatego że, jak słyszeliśmy w Ewangelii, faktycznie Maryja pomaga. Widzi ludzkie problemy, widzi, tak jak to na weselu w Kanie, ten brak wina, ten brak i niepełną radość nowożeńców i prosi Jezusa, aby coś z tym zrobił. I tak samo to osobiste nasze doświadczenie Maryi, wspomożenia wiernych, to właśnie może zacznijmy wcale nie od składania próśb i trosk w modlitwie do Boga właśnie za jej wstawiennictwem, ale zobaczmy, że ona jest wspomożeniem dla nas wiernych, także jako, jako osoba, jako przykład. Maryja nas uczy swoją postawą, jak kochać Boga, poprzez to właśnie, że mówi Mu tak, zgadza się na Jego plan, na Jego, na Jego wolę. Uczy, uczymy się od niej, ona pomaga wiernym nam, kiedy możemy patrzeć na jej postawę, kiedy idzie do swojej krewnej Elżbiety, aby służyć, a jest w ciąży, że pomaga jej realnie, że pomaga tym nowożeńcom w Kanie Galilejskiej. W ten sposób możemy spojrzeć na tą, która też pomaga nam nie przez to, że wysłuchuje naszych modlitw, naszych próśb i zanosi je do Pana Boga, tylko że też pomaga nam poprzez to, że możemy ją naśladować w tej doskonałości, której nam dużo brakuje, ale, ale jednak mamy te przykłady i, i warto to próbować.
Osobiście jest pomocą Matka Boża, ja to mogłem obserwować i, i takie mam doświadczenie na podstawie no, licznych pielgrzymek pieszych do Częstochowy, w których uczestniczyłem, w których słyszałem, jak wiele próśb, jak wiele modlitw, jak wiele intencji Matce Bożej jest no właśnie składanych poprzez modlitwę różańcową, poprzez sam trud pielgrzymowania do Częstochowy, na Jasną Górę, do, do kaplicy, gdzie znajduje się jej cudowny obraz. I to doświadczenie uczyło mnie, patrząc na innych ludzi, słuchając ich jakby też intencji, obserwując ich, że faktycznie Maryja musi działać. Pamiętam, kiedy już byłem na Jasnej Górze, już byłem w kaplicy, kiedy do tej kaplicy wszedłem od strony zakrystii, mogłem widzieć ludzi, którzy tam przychodzili. Patrzę, no jest taki znajomy właśnie z pielgrzymki, potężny facet, taki zawsze uśmiechnięty, śmiejący się, a teraz przed obrazem Matki Bożej ja widzę zapłakanego faceta. I ten obraz mi wiele powiedział, do dzisiaj go pamiętam, a chociaż to było ponad chyba dziesięć lat temu, że faktycznie ja wtedy zobaczyłem, że Maryja jest wsparciem, bo ten człowiek przyszedł ze całym swoim życiem, wierząc właśnie w to, że kiedy tutaj dojdzie, to jego trud, jego modlitwy, jego zawierzenie Matce Bożej nie jest daremne. Naprawdę w tych łzach, w tej jego postawie można było widzieć wiarę w tą ogromną pomoc Maryi. Pielgrzymki, także te moja pielgrzymka maturzystów, czy potem pielgrzymowanie razem z uczniami, to też jest taki ślad w moim życiu, gdzie, gdzie mogłem widzieć autentycznie to wsparcie Maryi, chociażby w kontekście rozeznania mojego powołania. To też na tych pielgrzymkach Matka Boża wiem, że, wiem, że pomagała, z tą intencją też pielgrzymowałem, to zawsze chciałem też przekazać tym, jako katecheta uczniom, że do niej warto się zwracać z, właśnie z tym pytaniem, jaka jest wola Boga, jaki jest plan Boga na moje życie, i ona wspiera w tym rozeznawaniu. Ale doświadczenie takie codzienne, czy, czy bycia na parafii, pokazuje właśnie ten wymiar Matki Bożej Wspomożenia Wiernych, chociażby w cotygodniowej modlitwie nowenny do Matki Bożej właśnie pomagającej nieustannie, do Matki Bożej nieustającej pomocy. I też wiele razy miałem pokusę, a nawet <laughs> uległem tej pokusie, żeby ludzi tak zapytać, nie podpuszczając ich, ale z ciekawości, no bo ciągle przychodzą co ten tydzień i Matce Bożej tyle y, intencji, tyle próśb przedstawiają, więc chciałem sprawdzić, pytam się, czy to, czy to działa, czy ty widzisz, że to wsparcie Maryi jest realne. I no nie spotkałem jeszcze osoby, z którą rozmawiałem, żeby, żeby temu zaprzeczył. Naprawdę wiele ludzi których, których spotkałem, których o to pytałem, też mówi mi i podtrzymuje mnie w tym, w tej wierze, że to wsparcie Maryi jest jak najbardziej prawdziwe, realne, że tego doświadczają, że, że przychodzą nie dlatego na to nabożeństwo, że to jest w jakimś programie, że to jest jakiś obowiązek, fragment dnia, tylko autentycznie przychodzą z wiarą i mówią o tym, że Matka Boża pomaga, Matka Boża działa. Tak samo i inne nabożeństwa, i inne popularne teraz nowenna pompejańska też wiele osób właśnie w ten sposób, nie? Korzystając ze wsparcia Matki Bożej, chce Panu Bogu przedstawiać konkretne sprawy i intencje. Więc to działa. Więc za chwilę się też pomodlimy dziesiątkiem różańca, bo w nim chcemy zanosić właśnie prośby do Pana Boga. Prosić Pana Jezusa, tak jak Maryja w Kanie Galilejskiej prosi Pana Jezusa, wspiera tych nowożeńców. My dzisiaj też z naszymi troskami, z naszymi prośbami macie szansę też i okazję za chwilę w chwili ciszy wezwać wspomożycielkę naszą, wspomożycielkę wiernych. Wezwać i powierzyć jej swoje troski, swoje prośby, aby ona Pana Jezusa poprosiła, aby to, co dla nas najlepsze, co dla nas dobre, mogło się spełnić, mogło się wypełnić. Rozważmy tę tajemnicę cudu w Kanie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do, do Ciebie bez grzechu przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana i Boga, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.